Dostałeś, mój synku, maleńki żłobek, co on nam przedstawia dziś jutro tobie. Wstajence cichutko śpi małe dzieciątko i pewnie gwiazdkowe sny śni niewiniątko. W stajence cichutko śpi małe dzieciątko i pewnie gwiazdkowe sny śni niewiniątko. A obok matula go siankiem przykrywa i Józef pomaga jej przy dziecku czuwać. W stajence cichutko śpi małe dzieciątko i pewnie gwiazdkowe sny śni niewiniątko. W stajence cichutko śpi małe dzieciątko i pewnie gwiazdkowe sny śni niewiniątko.
Szanowni Państwo, korzystając z okazji, chciałbym serdecznie Państwa powitać i złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzenia pełnych dobrych chwil w nowym roku, jak również spokoju i rozmów w rodzinnym takim otoczeniu, rodzinnym ognisku, abyśmy mogli przez ten czas, który teraz zbliża się już wielkimi krokami, po prostu odpocząć. Rok był pełen intensywnych, różnych wydarzeń. Chcielibyśmy, aby najbliższy rok przyniósł nam wiele pozytywnych wrażeń, jak również wiele nowości dla naszego miasta.
Już od jakiegoś czasu choinka, dekoracje w oknach witryn sklepowych przypominają nam, że zbliża się bardzo ważna chwila, bo zaczyna się robić bardzo odświętnie, coś się wydarzy. Czekamy na moment, który wydarzy się i coś zmieni w naszym życiu na trwałe. Nie tylko na krótką chwilę. Boży Syn przychodzi na świat jako niewinne dziecko.
Ta postawa niewinności sprawia, że każdy może przyjść do Niego. Dziecko jest bezbronne, dziecko jest pełne ufności. Każdy może pochylić się nad nim, wziąć niejako w swoje ramiona. I Boże Dziecię z wyciągniętymi dłońmi chce przyjść do każdego z nas. Nie jest to jedynie symbol zatopiony w figurce, ale prawdzie, którą przynosi Boży Syn, że Bóg nie zostawił człowieka samego w jego niedoli, w jego uciemiężeniu, ale posłał na świat tego, który chce towarzyszyć każdemu z nas przez naszą ziemską wędrówkę, aż dojdziemy do domu Ojca. Tak myślę o tym, przychodząc tu, przed chwilą byłem w hospicjum i dziś i w tym roku, kiedy jest mi dane być w różnych instytucjach na takiej radosnej chwili, jaką jest opłatek, dzielę się tym darem hospicjum i pragnę, abyśmy mieli świadomość, że tam też jest życie. I ta scena z Betlejem odnosi się także do każdego, który jest w potrzebie, kto jest uzależniony od drugiego człowieka. Syn Boży stał się człowiekiem. Jak wyróżnił tę godność, jak wywyższył ją, skoro chciał być jednym z nas. Życzę wam wszystkim, abyście w drugim człowieku widzieli człowieka, abyśmy wszyscy służyli sobie nawzajem w miłości, aby Pan, którego pamiątkę przyjścia na świat będziemy obchodzić nieustannie, otwierał nasze serca na drugiego człowieka, siebie nawzajem, abyśmy miłowali się, bo tam, gdzie rozdajemy miłość, tam jest Boże Narodzenie. Tam, gdzie dzielimy się uśmiechem, tam jest Boże Narodzenie. Tam, gdzie ocieramy z oczu łzy, uśmierzamy ból, dajemy kromkę chleba, tam rodzi się Bóg przez miłość, a więc jest Boże Narodzenie. Życzę wam, aby każdego dnia Bóg rodził się w waszych sercach przez miłość. Wszystkiego dobrego.
W imieniu pracowników Starostwa Powiatowego, radnych Rady Powiatu życzę wszystkiego co najlepsze wszystkim mieszkańcom miasta Lubartowa, ale także powiatu lubartowskiego, wszystkim gościom. Życzę, żeby te święta były rodzinne, przepełnione miłością i spokojem, żeby Pan Bóg wkraczał w nasze serca, w nasze domy, żeby nam błogosławił tutaj, w tym mieście i w całej naszej ojczyźnie. A na nowy rok wszystkiego co najlepsze, spokoju, dobrych decyzji, mądrości I radości w tym, co Pan Bóg nam przygotował. Wszystkiego dobrego.
Moi drodzy, szanowni zebrani, po tylu znamienitych gościach i w takiej uroczystej chwili wypada treściwie i krótko się do Państwa odnieść i życzyć Wam, Waszym rodzinom, Waszym dzieciom, matkom, przyjaciołom, żonom, ojcom, mężom wszystkiego najlepszego w tym roku, zdrowia, pomyślności i wszystkiego dobrego dla Was i dla Waszych wszystkich znajomych. Życzę wszystkiego najlepszego naszemu miastu i chcę, żeby dobro było razem z Wami w tym roku i przeszło na lata następne. Dziękuję.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Gdy śliczna Panna Syna kołysała, z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie Śpiewaj Panu swemu, pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu, li, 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 laj, niebieski dziedzicu.